W zadaniu trzecim musimy obliczyć, ile jest równa następująca liczba. W tym celu będziemy musieli na początku podnieść do kwadratu pierwszy nawias oraz wykonać mnożenie cztery razy drugi nawias, a dopiero na końcu wykonamy wszystkie dodawania oraz odejmowania. Żeby podnieść do kwadratu pierwszy nawias, no to skorzystamy ze wzoru skróconego mnożenia na kwadrat różnicy dwóch liczb. No i ja tutaj od razu będę pisał pierwszy nawias podniesiony do kwadratu, czyli mamy tak. trzy do kwadratu, czyli dziewięć, minus podwojony iloczyn, czyli minus dwa razy pierwsza liczba razy trzy i następnie razy druga liczba, czyli razy pierwiastek z dwóch i jeszcze plus druga liczba podniesiona do kwadratu, pierwiastek z dwóch do kwadratu, czyli po prostu plus dwa. No i następnie mamy plus cztery razy dwa, czyli plus osiem i jeszcze minus cztery razy pierwiastek z dwóch. Ten minus jest dlatego, ponieważ plus z minusem dają minus. Minus cztery pierwiastki z dwóch. No i to jest dalej równe. dziewięć minus dwa razy trzy, czyli sześć pierwiastków z dwóch, plus dwa plus osiem od razu dodamy, to będzie dziesięć i jeszcze minus cztery pierwiastki z dwóch. No i to się równa. dziewięć plus dziesięć to jest dziewiętnaście i minus sześć pierwiastków z dwóch i jeszcze minus cztery pierwiastki z dwóch to łącznie jest minus dziesięć pierwiastków z dwóch. Zatem odpowiedzią w tym zadaniu jest odpowiedź A.